No, się kurwa śmiejecie. Kiedyś kurwa ludzie tak rzucili się na typa, bo miał tego buga.
Teraz go na szczęście nie ma.
No.
Ej, Grid 1 czy Grid 2? Szybkie.
Grid Legends.
Full position.
<laughs> Grid Legends. Nie, ja wybieram trzecią opcję.
Myślę, że jakbyśmy grali w Grid Legends, to by było śmiesznie w chuj, tylko problem jest taki, że jest drogie.
Po prostu się napierdalajcie i tyle. Kto jedzie pod prąd?
Tak. <laughs> Właśnie.
Nigdy pewnie pojedzie ten pod prąd, któremu kółka nie zaliczy.
Nigdy nie iść pod prąd.
Klasyka.
Pod prąd.
Ale to ma przyspieszenie, to jest to.
Derby.
No i to jest lepsza, nie jakaś Giulietta.
Rip,
Siema krzywy.
Czekaj. Mam?
O, już Kikowi nie zaliczyło.
O, już komuś nie zaliczyło kółka, no.
Nie wiem czemu, kurwa.
Mówiłem właśnie o tym, że to jest rozjebane i to
właśnie mi nie zaliczyło.
Siema Alpaka.
Dajcie mi 100 metrów przejechać.
Czego ty chcesz?
A, za daleko.
Oj, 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 oj.
Jadym. Na kurwy.
O!
Ujo!
O!
Jo!
O kurwa.
Nie mam pojęcia.
Ale...
No wiem.
Co ja poradzę, że gra rozpierdolona jest.
Nara?
Nie no,
O kurwa.
Krzywy, krzywy poleciał.
Ja idę dalej oglądać sobie Breaking Bada.
Dum, dum, dum. A oglądałeś Better Call Saul? Dum, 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 dum,
Ale się Alpaka skasował!
Dym.
Za ten content nie płaciłem.
O kurwa!
Nareszcie nie będę skasowany w tym wyścigu.
Nie no, ale nie, panie Piotrze, kurwa.
No.
Ja wszystko rozumiem, ale bycie lap down i coś takiego?
No, trzeba szukać tak
kurwa.
Ja cię, kurwa, ja cię na ogólnym bronię, a ty coś takiego, nóż w plecy.
A tam nikt mi nie powiedział, w jakim kontekście to pan Kubent powiedział, także... Nie wiem, bo to był chyba fake news.
Dobrze, dobrze, mam nadzieję, że nie był to fake news.
Apostrof, mam pytanko. <laughs> Kurwa, nie wiem, jak się nazywa. Ło, jo! Ło, to mi za... Dzikusek.
Siema. No co, gonię ciebie.
Emkik jak ładnie nam posprzątał.
No, nie ma co tutaj się... Wie pan.
Widziałem. Wiedziałem, że ktoś to zrobi. Wiedziałem, że ktoś przesunie go.
O kurwa.
Ropa ty zboczona kurwa, nawet zniesiony nie jesteś chociaż trochę.
O ty!
<laughs> No. Ten. Zemsta.
Rozumiem.
I za chwilę będzie ten klątwa komentatora.
Tak,
Oj, nie wyszło.
tak się bawimy.
No. A co? Derby.
No nie!
No. <laughs> Boże.
To była jedna z moich gorszych prób. Oj.
O! Poleciał.
Ja pierdzielę.
Nie!
Koło mi poszło, o kurwa.
Ej, ale ten.
Kasperski, jeden.
Jest dobry connection.
Nie.
Dobra, S.
Flopa wygrał.
Ja pierdolę. Dzikusek.
No i chuj challenge'a.
Pierwszy win flopy.
Dzikusek, kurwa.
Utrzymał się jebany.
No i po challenge'u.
Dzikusek, kurwa, próbował mnie zrobić kurwa sam chuja. Uff. Uff. Ach.
Ani twojego AI podręczę.
Ja pierdolę.
Ej, czy mogę ciebie skasować?
Ej, coś się spierdolę? Czekaj, działa mi kontrolę? Dobra, to. O mój Boże. Dobra, Dzikusek kontra Emki. Kto wygra? Begin.
Ja muszę złożyć.
Leci się.
Begin i kurwa, <laughs> jest koniec. Ej. Dobra. Nice, nice. O i o, Wadol ma biały, a ten. A jestem na
Ja ciebie tam już rozwaliłem, nie?
No mnie.
Ej, co by się stało, gdyby było ubezpieczenia w GRID 2? Tak jako <laughs> jako sponsor. Ubezpieczenia, coś tam, coś tam na banerach. To byłoby dobre. Sponsorować GRID 2 Derby. Jako
Niech Formuła 1 dodadzą lepiej.
Nie, nie, to Grid 2.
Derby w F1? Let's go.
Albo laweta, o laweta.
IndyCary na akutami, to byłoby coś zajebistego moim zdaniem.
Nie, laweta, laweta, laweta. Dobra, najlepiej być na końcu. Bo można postać chuja. Na front.
O, no to dobra. A to idę na front w takim razie.
<laughs> Jo!
Nara?
Nie mu... Jest, uff, dobra. Miau, miau, miau.
Za agresywnie to było.
Z 5 fikołków zajebałem chyba.
Który jestem? Jeżeli niech ktoś próbuje pod prąd.
Musi komuś kółka nie zaliczyć.
No nie.
Ciężko, ciężej jest na tej mapie.
O!
O kurwa!
Padon!
<laughs>
Pierdalaj!
No i nara.
No i nara flopa.
Mówię wam, karma wróci. Karma wróci. Nie!
Ło!
No i łatwo.
Ale młyn.
No kurwa, no mnie akurat.
Wypierdalaj.
Jest! Karma wróciła.
<laughs>
Zniosło mnie na prawo.
Siema. Agi.
Ło!
Co się odjebało?
Tak jakoś dziwnie podbiło.
No ja byłem tuż za nim, więc mnie też.
Ej, jaką macie opinię na temat Huggy Wuggy?
To Hagi Wagi jest.
Mały chujostwo. Uuu.
No nie.
Nie!
Chyba wzajemna.
Nie tym razem.
Wzajemna?
Nie zabijecie mnie.
No to wzajemna.
Nie zabijecie mnie, rozumiecie?
Nie, no znowu, no. Tak, znosi to auto już.
Zawody. Zawody 2, wyścig 2.
Nie za dobrze ci idzie?
Nie no, nieźle mi idzie, idzie dobrze.
Pierdolę.
Nie tak chujowo.
Krzywy, gdzie jesteś?
Zaczynam szósty okrążenie aktualnie.
Dobra, to dam cię na widelcu.
Tak się jak
O, mam cię, krzywy. Taki chuj krzywy, zobacz, co się dzieje.
A, zobaczymy.
Ja jak na trzecie miejsce. Tylko wodą będzie pierwszy.
Ja nie wiem.
Nie!
Ben.
Ty.
Dalej.
A to ci kontynuujesz. Ekipa jest, a nie jako
Krzywy obsrany.
Ekipę masz.
Karma, kurwa, suko.
Krzywy obsrany, krzywy obsrany. Krzywy w strachu.
Ja pierniczę.
Weźcie go do pierwszy.
Ale młyn.
Co tam się podziało w ogóle?
No kurwa, jak to znosi już. Dziękuję.
Proszę bardzo. Ja zawsze pomogę.
O kurwa! O!
A dziękuję.
Kurwa, no już celował.
To pod prąd zapierdalaj. Co wy tam na barykach jeździcie?
O! No ktoś tak ładnie opony posprzątał i znowu zepsuł.
Krzywy, gdzie jesteś? Krzywy, gdzie jesteś?
Na drugim.
O kurwa.
Obustronna czy żyjesz?
Esa.
Nie, ja nie wiem.
Kto mi na mecie zajebał? A to i tak wszystko to przejechałem. <laughs>
Kto postawił te bloki w ogóle na środku toru, co jest?
Lopak, to by inny.
Pierdolił.
Ktoś dyrta postawił.
O!
O!
Mu nic to nie da, bo on jedno kółko do tyłu jest.
Kurwa, no nie no, super. Zajebiście.
Jakim cudem ty jesteś czwarty, skoro jesteś teoretycznie kółko z tyłu, co jest? A bo jeszcze jedno mam zrobić, dobra.
Jak kółko z tyłu?
Wake up.
Jakie tam kółko z tyłu? Nie dotyczą limity toru.
<laughs> Czego się śmiesz? Czego się strasz?
Kurwa, mieć na derbach papieża to trzeba być zdolnym.
O!
No.
Kurna.
7. Po prostu.
O, to się. Ta, rasizm, tak, rasizm. Tak, jeździmy, a białe auta atakują czarnego.
Kurwa, jak coś jest białe, to jest białe, jak coś jest czarne, to jest czarne i tyle. To nie ma rasizmu.
Czarne auto.
To są fakty.
Kto tutaj beatboxuje? Mm. Kasper, co ty jesz? Kurwa, plastik.
To jest mój grzebień.
Plastik on je.
Krzywy, krzywy jedziesz, dawaj.
Papi munianio! Pani munianio! Pani munianio!
O czym w ogóle pierdolicie takie pytanie?
Nie wiemy sami.
O kurwa, co tak szybko?
Co?
Pierwszym zakręcie to jest coś.
To już wcale.
Ej, co ja zrobiłem? Ja magiczne ręce miałem.
O, to już jest sukces. O, flopie już nie zaliczyło.
Jakim cudem szybciej na godzinę?
Jestem mistrzem na tym torze.
No właśnie.
Nikt mnie nie rozwali.
Krzywy poleciał.
Ja właśnie nie wiem. Ja ci lekko uderzyłem i cyk, patrzę.
No my tam dosłownie ledwo co jechaliśmy.
No.
No i cyk, panowie.
Kurwa, to co?
Dobrze, Wado na spada.
Chwila na 10! Co jest?
Krzywy, krzywy, ha, krzywy!
Pierdolić mi. Spierdalam na tam.
Oj.
Oj, oj.
Ale tłoczno.
Czekaj, ty mnie rozjebałeś?
Nie!
Wzajemna.
Dobra, zrobiłem ci
Wzajemna chyba.
Wzajemna.
Po dwa naraz.
No, wzajemna.
Po dwa naraz poszły te komunikaty.
<laughs> Dobra, ty dawaj skoczenie.
Zaliczamy wzajemne też.
Ty dawaj skoczenie. Ja nie chcę robić skoczenia.
Ja zrobię spokojnie.
Musicie obaj zrobić, że wzajemne.
Nie, nie, na pewno wzajemnie i potwierdza.
Jeden napisze, to wiesz.
Tak. A jesteś potwierdzaczem?
Oho.
Ale beka,
O, no to jest
Oho.
kurwa.
faktycznie.
Myślałem, że jestem na pierwszym miejscu i kurna pyk.
Ciekawe zagadnienie.
10. miejsce. Dun, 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 dun.
Zobaczmy. Komu tutaj. O, tutaj Paweł się ściga, widzę. O kur...
No i chuj. Dobra, jeszcze jazda, jeszcze jest jazda.
Znowu krzywy. To już
Kurwa,
No krzy...
drugi raz z rzędu.
Junior, wypierdalaj.
ej, dlaczego tam w moim gifie ten lewituje <laughs> lody?
MK, gdzie jesteś?
Kasper,
Ty, no nie wiem.
Znowu ci alpaka wyszła, powiem ci, widziałem cię z
Nie wiem, nie wiem.
No,
tyłu.
te lewitujące lody?
jak ty nie skręcasz, gościu, idziesz na wprost na ścianę.
Magia.
No.
No bo widzę, że idziesz za mną, to zobaczę, co ty wykombinujesz. Myślisz, że nie umiem korzystać z tylnej kamery?
A po co ci to?
Po co to komu?
No po chuj. No po nikomu.
A.
Ten
Ale ta
Lepiej przednią.
kierowca w
gra jest...
Przedniej też kamerkę tylną.
Ale ta gra jest z dupy, kurwa,
O, nie umiesz, widzę, korzystać z przedniej, dobra.
z dupy mi kółka nie zaliczyło, ja pierdolę.
Prawej strony się trzymać, taki protip. I wtedy zalicza wam każde. Junior, naprawdę, proszę cię.
Zjebane to jest, kurwa, zjebane.
Kurwa, telefon mi się zawiesza, no chuj jebany, kurwa. Pierdoleni, kurwa.
Który, kurwa, takiego misa zajebał?
Przyznać się boi. Oho, oho, oho.
Uch! Pod kim przejechałem?
Stancik. Stancik.
O, przecież pod prąd nawet nie trafia.
A dobra, to Junior. Junior, co na dwóch kołach jedzie po prostu.
O, P3, kasacja.
Ej, pamiętacie ten, jak jakiś gościu wyleciał z ten, zamiast jechać normalnie, to chyba przestrzelił całe rondo.
No tak.
Chyba się powtórzyło. Tak, chyba to się powtórzyło.
No tak się robi na derbach. Jak już się nie zalicza kółka, to tak masz robić. Na czołówkę lecisz.
No, niestety.
Nie, nieważne.
Tak się kurwa czasami zdarza.
Kurwa. <laughs> Naprawdę. Jakim cudem się menelem, żeby przestrzelić rondo?
Jak debili, kurwa, na ostatnim kółku.
Znaczy tu nie chodzi o przestrzenie ronda, tylko checkpointów nie zalicza, tak wiesz o tym.
Nie, chodzi mi w rzeczywistości.
Cześć, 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 Piotrek, cześć.
Elu.
Cienias.
Generalnie, jak macie to rondo bez skoku na tej mapie, to trzymacie się, znaczy unikacie po prostu lewej strony. Bo tam jest coś zjebane z checkpointami akurat po lewej stronie.
Rondem bym tego nie nazwał, ale tak. Rondo.
No rondo, no. Walisz kółko, jedziesz dalej.
Pętelka taka bardziej.
Ja bym kurwa kiedyś chyba chciał kiedyś takie rondo zobaczyć, kurwa, w realu.
Dobra. Jedziemy. Jadymy na kurwy. Jeszcze raz. Nie, part 2, part 2. Nie, part 3. <laughs> Tak, trzeci, tak.
To jest czwarty wyścig.
Nie, czwarty.
Teraz jedziemy czwarty.
To jest czwarty. Jeszcze dwa wyścigi zostały.
Jeszcze jeden long został, tak?
Short. Long i short jeszcze.
Nie no, teraz
Teraz short i long potem.
No tak.
Nie, to jest long jeszcze.
To jest short.
Short jest long. No kurwa mać.
<laughs> Myślałem, że się uratowałeś.
Skręcić nie mogłem, bo miałem z boku
Jak tam w oponkach, Junior?
No, ciepło, ciepło w tych czasach. Trzeba oszczędzać gaz, czy prąd, czy energię. No, wiadomo, no.
Zajebistego mam buga. U mnie Kasperski i Wojtek mają takie co chwila inne malowania, nie?
Tak,
O kurwa.
Zmienia się.
Widziałem go kiedyś.
O, też tak, o, też mi się tak zdarza właśnie.
O! O!
Góry tam dachuje.
To ja zrobiłem beczkę.
Dobra, mam nadzieję, że ten... Powie mi, że jestem, mam ten, czas dobry. Znaczy nie zup. Okrążenia mi naliczy. Bo jak nie, to naprawdę.
Na nic, na nica.
Kurwa!
O kurwa.
Nie rób kurwa!
Na oponie się poleciał.
Co się dzieje? Wojtek.
Skąd to?
Skąd to
Zajebisty.
Ta sama myśl.
Dlaczego rozjebałem?
A to ty kurwo jebana pierdolony
To nie samochód.
Kasacja!
W oponach się stuknąłem, dobra.
Ja to jest.
Kasacja na juniorze. To ja byłem. Pod prąd się przejebałem.
Dobra, próbuj to kurwa. Tak jest lap down.
O!
Dzikusek.
O!
Hejo.
Ale było blisko.
O kurwa.
O, kurwa.
O, co za rogu wyjechał.
No i nie złapiesz mnie.
No i chuj.
Mogłeś ostrzec.
O kurwa, nie!
Sam go w ostatnim momencie zobaczyłem.
O! Nine! Nine, nine.
O, Boże. O!
To jest kurwa.
Dobra, na styk to przeżyłem. To jest kolejny jumpscare. A jeszcze tam są dwa auta zastawione.
To jest jazda.
Na kubeczkę zajebałem.
Widziałem w lusterku, kurwa.
Komuś po dachu pojechałem.
No. No, ksinie tutaj.
Kurwa. Koniec jazdy.
Pierdolę.
Jeszcze dobił na końcu.
Nie wiem dlaczego, ale właśnie jak niektóre są pojazdy, to jakby odpala mi się tryb bez grawitacji.
Koniec dojazdu.
Tak, oho, nie mam jak skręcać.
O. Nie masz czegoś, no.
Prawa przednia.
No, dlaczego nie jedzie?
Znaczy masz koło, ale masz tak wykrzywioną ośkę, że nie styka jezdni, nie?
Nie no, prawej przedniej nie mam opony.
Nie no, masz u mnie wszystkie.
A, no to u mnie nie mam.
O kurwa, opona mi poleciała. A!
Ty, bo tak ciasno ci się tam zrobiło w kabinie, Dzikusek.
No pięknie to zrobiłeś,
Co jest?
No.
pięknie, pięknie.
Tak trochę.
O!
A jeszcze jedno. Myślałem, że już koniec.
A co derby?
No nie.
El no.
Dosłownie lewa tylna jest w powietrzu.
Wow.
Tak mam wszystko. Oho, mogłem ręcznego nie używać.
Kurde, miałem nadzieję, że kogoś rozwalę. Mam nadzieję, że zostanę Lobby 2.
Ale dojadę.
Bo Lobby 2 ten czad Nie zauważyłem, że nawet skończyłem.
Jedziesz dalej.
No, nie zauważyłem nawet, że skończyłem.
O, dobra. Chciałem. Prawie bym wykrakał to, że będę trzeci, ale.
Nie, jesteś piąty.
Dobra.
Dobra, patrzę jak ten, jaki ten, no, ten, ten, no, no, ten, no, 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 ten, no, no, <laughs> ten. No wiecie, no ten. No tamten, no. Ten, jak to się nazywa? <laughs> No, o kurwa. No. No. No.
Kiedyś ci się uda.
Kurwa.
Kurwa. No ale rozjebać się nie mogę, no.
Ten. Better Call Saul.
Kurwa.
A.
Co jest? Miałem najwolniejsze okrążenia i tak jestem w pierwszym miejscu.
No widzisz? A ja dalej mam wykrzyknik.
Ale robi wrażenie. Na pewno nie zwaliłem Wojtecha na zakręcie. Nie!
Ale junior strzała dostałeś mocnego, nie powiem, że nie. <laughs>
Chodź.
Oni słyszę jeszcze jakieś tam derby.
Dobra, las wyścig. Ostatni, ostatni.
Dobra, ostatni.
Baton, puśnij
Ostatnie.
Dobra, teraz.
mi Tajteko emotkę.
Życzę wam chujostwa, życzę wam, żeby ten,
Tak, dam ci krzywy, dam ci.
Mówię, unikajcie lewej strony tutaj, nie?
żeby wam chuje padły.
Napierdalamy się wszyscy, kurwa, jazda pełna pizda, ostatni wyścig.
Jezu. No, ale to...
Naperdalańsko.
Dobra.
Jedziemy mirror version.
Big cars. Big dicks. <laughs> O! O!
Junior! Haha! Ty, 360 zajebałem!
Ej, Badol też ma ten ból z malowaniem. To jest.
No u mnie wszyscy już przeskakują co chwila.
Kurwa.
No.
Jazda, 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 jazda.
Będę pierwszy. No, impossible.
Tak myślisz?
<laughs> Nie, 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 nie.
No, w pierwszym okrążeniu się nie liczy.
O!
<laughs>
No mogę wycofać.
<laughs> Nie, może to być kamikadze.
Dzikusek. Przysięgam. Dobra, dzikusek, masz to. Chciałeś, to masz.
Dobra, drugi raz pojadę rondo S.
A!
Oj.
Dziękuję.
<laughs>
Mam cię!
What the hell, boy?
Jak?
Oddałem ci tamto kółko.
What the hell?
Za tamto kółko ci oddałem.
Kurwa, nie masz. Jebać penisy.
Gdzie jest flopa? Gdzie jest flopa?
Jebać penisy. Nie, spierdalaj.
Gdzie jest flopa? Gdzie jest flopa?
Flopa. Na akcję idziemy.
Flopa w dupie. Ja pierdolę. Lecimy. O, no. Nie!
Ale ustawka.
No i koniec marzeń młodego flopy.
Nie!
Kurwa, ale cię porobiłem tu.
Flopa poleciał, flopa poleciał.
A ja flopę przyblokowałem, kurwa.
Flop już kółka nie zalicza.
Nie!
O!
Wzajemna, wzajemna.
Jak tą flopa, fajne bloki weszły, kurwa.
To mnie wyeliminował.
Zajebiste.
To mnie wyeliminował.
No Wojtek, razem, ty Wojtek, a Wojtek ciebie.
Ja pierdolę, nie no kurwa, pierdolisz. Ponad się zesrałem, <laughs> jakie boty mamie, kurwa. Kurwa, no.
Checkpoint na rondzie nie zaliczy.
Nie ma.
Pierdolić to. To w chuj.
O!
O!
Po dachu kogoś posmyrałem.
Nie pytajcie się.
Co?
Okej.
Nieważne.
O!
Ojoj, chyba trafiłem tym razem.
O kurwa.
Nie, nie da się jechać, wszyscy napierdalają we mnie. Co to jest za jazda? O! <laughs> Poleciał ładnie, kamikadze, kamikadze.
Dzięki, Junior. Junior, unie ci na pile, żebyś mi zaakceptował.
A następne wyścigi jakie będą?
Już jest koniec.
Koniec.
To już ostatni wyścig.
Nie ma już
Nie, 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 czekaj, czekaj. A, Dodge Chargerem. Mhm.
O Boże, znowu?
Dodge Charger. Ciekawie.
No dobra.
Kurde, wszystkie opony mi pękły poza jedną, nie dam rady jechać w ogóle.
Jak nie ukończę wyścigu, to nigdy, to cały czas będziemy jeździć.
Junior, daj lajka.
Ty, bo dzikusek masz tak zajebisty pojazd, że aż tekstury mi zniknęły z niego, nie?
O!
Jeszcze jakby jedna opona mi pękła, to bym się zamienił w Ghost Ridera, kurwa, nie? Powiem wam.
Dobra, kurwa, naprawdę mam dzisiaj wariatkowo. Ale ja pierniczę, nienawidzę cię, kurwa, Wojtek.
Dojedziesz, dojedziesz.
Nie dojechał.
Nie zaraz, bo nie patrzyłem na Discorda jeszcze.
Zawody nie pamiętam. Wyścig Francja chyba.
<laughs> No co, no tak było.
Wiem, tylko nie patrzyłem teraz, bo dopiero skończyłem wyścig.
No i jest, trzecie.
No i koniec jazdy.
Tak było.